Wiosna budzi się do życia, więc sezon rowerowy czas zacząć. O czym musimy pamiętać przed pierwszą wyprawą rowerową? Sprawdźmy to. A ze mną już Państwa i mój gość Michał Wesoły z pracowni rowerowej we Lwówku. Cześć Michał, witam Cię serdecznie.
Cześć Paulina, witam Państwa.
Michał, podobno przed pierwszą wyprawą rowerową, kiedy już wybudzimy nasze rowery z zimowego snu, warto wybrać się do serwisu rowerowego. Dlaczego?
Oczywiście, gdy już wyciągniemy nasze rowery, wtedy warto zadbać o ich kondycję. Warto przejrzeć takie rowery i zobaczyć, w jakim stanie one się znajdują. A z rzeczami, z którymi możemy sobie nie poradzić, udajemy się do serwisu. Na początek sprawdzamy, czy rower po zimie ma odpowiednią ilość powietrza, czy dętki nie są skruszałe, czy mechanizmy takie jak łańcuch i tryby pracują poprawnie, czy mamy wyregulowane przerzutki, czy świeci oświetlenie przednie, tylne, czy sprawne są hamulce w rowerze.
Czy te czynności także możemy sami zrobić w domu?
Oczywiście czynności takie jak mycie roweru, czy później smarowanie odpowiednimi smarami roweru lub pompowanie, czy nawet wymiana dętki nie powinna sprawić nam problemu. Jednakże z bardziej poważnymi usterkami, jak ustawianie przerzutek, czy regulacja hamulcy, czy też centrowanie koła, należy udać się do serwisu, który zrobi to profesjonalnie.
Mój rower już gotowy, ale nieodłącznym elementem jazdy na rowerze jest bezpieczeństwo własne i o tym porozmawiamy przy naszym kolejnym spotkaniu. Proszę pozostać z nami. Do zobaczenia. Witamy Państwa ponownie z urokliwego Lwówka. Ja już nie mogę doczekać się mojej pierwszej wyprawy rowerowej w tym sezonie. Mam tutaj w pełni przygotowany rower, ale oczywiście bezpieczeństwo własne to podstawa. O czym koniecznie musimy pamiętać?
Pierwszą rzeczą, o której powinniśmy pamiętać, to są hamulce. Od nich zależy nasze bezpieczeństwo i czy bezpiecznie zatrzymamy się przed każdą przeszkodą. Sprawdzamy hamulec przedni, który musi precyzyjnie działać. Hamulec tylny. Sprawdzamy oświetlenie, czy działają nasze lampy.
Następnie bardzo ważną rzeczą jest ubiór rowerzysty, czyli kask, który zwiększa nasze bezpieczeństwo podczas upadku. Pozwoli, że ci ubiorę.
Oczywiście.
Oraz kamizelka. Poprzez założenie takiej kamizelki jesteśmy naprawdę bardzo widoczni dla kierowców, którzy nas oświetlają.
I warto także pamiętać o odblaskach na rękach. Między innymi takie, uwaga, aj, paseczki.
I możemy jeszcze na szprychy właśnie założyć sobie takie komplety. Tutaj już są założone. Myślę, że tak wyposażeni możemy udać się na wycieczkę.
I możemy czuć się bezpiecznie.
Bezpiecznie. Tak.
No to w drogę. Michał, bardzo dziękuję Tobie za rozmowę.
Dziękuję.
Tobie, Irek, dziękuję za zdjęcia. A ja teraz jadę zwiedzać Lwówek na dwóch kółkach. Do zobaczenia.